Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.
Naszym gościem jest dziś Jacek Kurski, deputowany do Parlamentu Europejskiego z Solidarnej Polski.
Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Nie występował pan w tym roku w Grotesce w Krakowie. Nie widziałam. Nie chcieli pana?
Na, nie, bardzo, bardzo chcieli, nawet napisali świetny kawałek pod muzykę Felicita. Premier ci da, ta da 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 ta da da da, premier ci da.
A pan by śpiewał. Mhm.
I natomiast musiałem odwołać, ponieważ mamy rodzinny wyjazd i nie da się wszystkiego, no.
No ale nie ma, nie ma pana też w spocie ze Zbigniewem Ziobro i z Tadeuszem Cymańskim.
No bo jestem człowiekiem skromnym, nieśmiałym, nigdy się nie pcham na afisz
A może jest tak, że lepiej się nie wychylać, bo może trzeba będzie się ewakuować z Solidarnej Polski?
i sam... Nie, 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 nie. Tak uznaliśmy, że po pierwsze Solidarna Polska powinna się kojarzyć. No to jest trzydzieści sekund, więc nie da się wszystkich twarzy pomieścić. Ze Zbigniewem Ziobrą jako tym niezłomnym szeryfem, który wypowiedział skuteczną walkę korupcji i różnym patologiom, kiedy był ministrem, ale po drugie, żeby była ta socjalna, społeczna twarz. Najlepiej się do tego nadaje Tadeusz Cymański ze swoją wrażliwością, stąd, stąd taki spot i taki był jego cel.
Kandydat.
Świadoma decyzja.
A po co są te spoty?
Mamy problem z przebijaniem się w mediach mainstreamowych. Przykład. Robimy, jest wzmożenie w sprawie sędziego Tulei. Historia przyznaje rację, że Ziobro w tej sprawie miał rację. Jesteśmy wściekle atakowani. W każdym razie chwilę jesteśmy w mediach. Zapowiadamy wielką konferencję, e, konwencję antykorupcyjną, która się odbyła tydzień temu w sobotę w Warszawie na tysiąc osób w Teatrze Dramatycznym. I jesteśmy przekonani, że główne media to wezmą. Wiadomości, fakty, a tu figa, figę. Po prostu nie interesuje. Tematem w faktach jest zima w mieście. Wie pani, że jest zima, jest miasto, jeszcze jest zima w mieście po raz pięćdziesiąty, jest news o tym, że jest zima w mieście.
Pan nie wie, że to ważny temat, zima w mieście?
Ja wiem, ale po raz, ale po raz, <clears throat> po raz pięćdziesiąty zima w mieście to już jest przesada.
To to dopiero dotyka ludzi.
I, i zignorowani przez główne media, owszem w Teleexpressie, bo w Panoramie, w, w, na portalach OK, ale w tych głównych mediach elektronicznych musimy się czasem przebijać, a ponieważ nie mamy subwencji budżetowej, więc wykrwawiamy się finansowo, żeby przebić się do świadomości, bo często naszym problemem jest to, że nas nie kojarzą jeszcze z własnym szyldem. W związku z tym, w związku z tym, że nie ma równych reguł, bo media niestety nie biorą nas tyle, ile byśmy chcieli. Wyjątek stanowi Radio Gdańsk, gdzie bywam raz na półtora miesiąca i bardzo sobie to, to cenię.
Pan to liczy, tak?
<laughs> To, to musimy czasem wykrwawiać się takimi spotami. Wolelibyśmy brać udział w wolnej konkurencji, równej konkurencji.
A skoro o tym mówimy, panu się tak czasem marzy albo śni taka historia, że Jarosław Kaczyński się wycofuje z polityki i oto ten Jaros- Zbigniew Ziobro zostaje liderem prawicy?
Nie, nie śni mi się. Jestem realistą. Jarosław Kaczyński będzie dożywotnim prezesem PiSu. Teraz już ma nawet taką misję wręcz eschatologiczną. On, ja to rozumiem. Ja to rozumiem i nie, nie podważam. Dopóki nie wyjaśni sprawy katastrofy smoleńskiej i śmierci swojego brata Lecha, będzie w polityce i zrobi wszystko, żeby, żeby w tej polityce być, czyli będzie prezesem dożywotnim. I nie mam, nie mam w związku z tym takich snów. Natomiast mam inny sen, że Jarosław Kaczyński przeczyta dokładnie wybory, wyniki wyborów do Europy, do Parlamentu Europejskiego, zobaczy, że Solidarna Polska wzięła jedenaście procent, a PiS trzydzieści dwa procent, że razem mamy czterdzieści trzy procent i z pozycji uszanowania naszej podmiotowości, a, a nie froterowania nami podłogi, uznania partnerów w innych, co do, co do tej pory przekracza jego wyobraźnię, uzna, że możemy zrobić wspólny projekt polityczny na dwa tysiące piętnasty, żeby pokonać Platformę Obywatelską.
I poprosi was. I,
I ja jako zdolny uczeń, przepraszam, jeśli tak mówię, ale jako jeden ze zdolni-, powiedzmy, jako jeden ze zdolniejszych uczniów Jarosława Kaczyńskiego, który mnie uczył polityki, wiem, że to będzie argument, że wtedy porozmawiamy i zbudujemy projekt, który pokona Platformę.
i skromny. To wy tak po prostu teraz czekacie na ten gest Jarosława Kaczyńskiego.
Nie, nie czekamy. Chcemy udowodnić Jarosławowi Kaczyńskiemu, że poszerzymy ofertę opozycyjną na tyle, że dotrzemy wspólnie do serc i umysłów takiej liczby Polaków, że wygramy z Platformą Obywatelską.
A te ruchy, które teraz tam się dzieją, P J N razem z P S L-em, ruch Palikota z socjaldemokracją, to pan co, jak na to patrzy?
No jako rozpaczliwe szalupy, to znaczy ci, którzy są słabi, biegną do silniejszych. My nie czujemy się słabi. W sondażach nawet dziś...
Wy czekacie na silniejszego, nie biegniecie do niego.
Nie, nie. My udowodnimy, że samodzielnym startem w wyborach przekroczymy barierę pięciu procent. Jestem przekonany, że wynik będzie dwucyfrowy. Krótko mówiąc, chcemy pokazać Jarosławowi Kaczyńskiemu, że lepsza jest współpraca na prawicy, a nie monopol, który zawsze przegrywa. Lepiej zwycięska współpraca podmiotów, które on będzie szanował, niż monopol Jarosława i wieczna klęska, tak jak w sześciu ostatnich wyborach. A P J N myślę, że skończy, życzę jak najlepiej Kowalowi i, Migalo, i Migaczowi, jak nazywamy Migalskiego. Siedzi przez dosłownie dwa, dwa pokoje ode mnie, dlatego taka, taki kordializm, że skończą niestety tak jak Miller na listach Samoobrony. To znaczy nie da się zmienić szyldu i nie da się zaakceptować, być zaakceptowanym przez wyborców, przechodząc z opozycji do koalicji, bo przecież przejście z P J N-u do P S L-u oznacza, że, że się oszukuje wyborców, bo albo jesteś w opozycji i formułujesz alternatywę dla władzy, albo jesteś w koalicji i wtedy tę władzę sprawujesz i ponosisz za nią pełną odpowiedzialność. Skrzyżowanie takie koalicyjno-opozycyjne jest, jest skrzyżowanie małpy z hydrantem, ani to małpa, ani hydrant.
A nie boi się pan, że to nie Zbigniew Ziobro będzie kiedyś tam następcą Jarosława Kaczyńskiego, a może Jarosław Gowin? Widzi pan?
Nie, nie. Myślę, że Gowin, myślę, że Gowin jest zdolny do demonstrowania i do pokazywania ochów, achów, natomiast nie ma tej charyzmy, tej siły, żeby się sprzeciw, przeciwstawić.
Jaką pozycję ma Gowin? A Donald Tusk go spacyfikuje, czy nie?
Poczeka, poczeka, tak jak z Bondarykiem. Bondaryk zadał cios Donaldowi Tuskowi w sierpniu, kiedy nie uchronił go od wypłynięcia informacji, że syn Donalda Tuska jest w powiązaniu jakimś biznesowym z, z szefem Amber Gold. I, ale zemstę Tusk odebrał chyba w styczniu. W styczniu przestał być Bondaryk. I mówiło się, że świetny szef tylko musi odejść i świetna agencja, tylko że trzeba jej zmienić, wyrwać zęby i zmienić ustawę. Tak samo będzie z Gowinem.
A pan myśli, że to taka jedyna motywacja, taka mściwość w, w premierze?
Donald Tusk Kocha swoich wrogów, ale bardzo dobrze pamięta ich imiona.
A sprawa dróg pana już przekonała, że te wyjaśnienia, że z tym pieniędzmi na drogi nie jest tak źle?
Nie, to to jest...
Bo ministrowie byli w, w Brukseli i nawet ministrowie i ten komisarz europejski mówią, że to super.
Nie, no wszystko jest świetnie, wszystko jest spokojnie, no bo normalna procedura.
Janusz Lewandowski uważa, że to jest w ogóle wiele hałasu o nic, że to w Polsce tylko tak się hałasuje, a to jest typowe działanie. Nie wiem, to pan tam w tej Brukseli siedzi, to pan wie, jak tam się to odbywa.
To jest typowe działanie w sytuacji, kiedy są uzasadnione podejrzenia co do nadużyć. No przecież nie jest przypadkiem i to widzimy nawet u nas, że kasowane są dziesiątki odcinków dróg, na które nie ma pieniędzy. S siedem, proszę zwrócić uwagę, od, kończy się, kończy się przed Miłomłynem i dziura jest do, do Nidzicy.
Oj, teraz minister już obiecał ostatnio w tym studiu, że będą pieniądze. Ma być podobno.
No dobra, ma być, ma być. No jak będzie, to, to będzie.
No, też mam nadzieję.
Skasowanych jest kilkadziesiąt ważnych odcinków, bo nie ma na to pieniędzy. Dlaczego nie ma pieniędzy? Bo zostały przepłacone inne odcinki. I już przy Koweku można się było zorientować, że Chińczycy padli nie tylko dlatego, że przeszacowali w dół swoje projekty, tylko dlatego, że była zmowa kartelowa, żeby im nie dać ani maszyn, ani materiałów budowlanych.
No dobrze, ale to świętych trudno zatrudniać, ale ktoś to wykrył, tak? To chyba dobrze.
Dobrze, szkoda, że, szkoda, że tak późno i szkoda, że tak mało, dlatego że, prokura- że wygrywały przetargi firmy, wobec których prokuratura już prowadziła postępowanie, w związku z czym nie wykryto, znaczy nie, za, nie zaprzestano mechanizmu. Już prokuratura miała podejrzenia, stawiała zarzuty, a, a oni dalej wygrywali na przykład na odcinek Jeżewo-Białystok na S osiem. Krótko mówiąc, ta wielka europejska szansa, ta westernizacja Polski, na którą głosowali Polacy, szczególnie w Gdańsku, u nas na Pomorzu, kojarząc to z Platformą, a skok cywilizacyjny, awans technologiczny jest w dużej części zaprzepaszczona poprzez niestety powrót atmosfery korupcji i wyprowadzania dużych pieniędzy publicznych do prywatnych kieszeni.
No tak, ale zaprzepaszczona to może jakby nam odebrali te pieniądze, a jak one są wstrzymane na jakiś czas, a będą odmrożone, to może nie przesadzajmy z tym zaprzepaszczeniem.
Pani redaktor, Panie redaktor, po rządach PiSu, rząd PiS wpisał trzy tysiące nowych dróg, kilometrów dróg i autostrad. Tusk po miesiącu swojej y, władzy wygłosił przemówienie, w którym powiedział, że zrobimy cztery tysiące. Minęło pięć i pół roku, zrobiono chyba osiemset czy dziewięćset kilometrów.
No, to wie pan, to jakoś mnie w ogóle szczególnie nie dziwi. Ja już się do tego przyzwyczaiłam.
A mnie, a mnie dziwi, wie pani, bo ale żadna ekipa nie miała takiej kasy, jak po Marcinkiewiczu Platforma sześćdziesiąt siedem i pół miliarda euro.
Każda ekipa dużo mówiła, a niewiele robiła.
Żadna ekipa nie miała korzystnego, to paradoks, proszę się nie zdziwić, kryzysu, który bardzo obniżył ceny i, i, wykonawcze i, i, i sprawił, że rynek jest rynkiem zamawiającego. I żadna ekipa nie miała tylu czasu, komfortu, żeby to wszystko zrobić. I ile pieniędzy zostało do pieca, poszło i się spaliło.
A teraz jaki będzie budżet? Będzie znowu awantura?
Dlatego Solidarna Polska, ostatnie zdanie, żeby ten wątek yy, postawiła jednak, bo ktoś musi za to odpowiedzieć, wniosek o yy, wotum nieufności dla ministra Nowaka.
Mhm.
Dzisiaj o dwunastej Zbigniew Ziobro w, w Sejmie przedstawi ten wniosek na konferencji. Zapraszamy media.
No, pewnie i tak nieskuteczne, bo ta, taka jest rzeczywistość sejmowa.
No ale trzeba, no, taka jest rola opozycji, no taka, takie są reguły demokratyczne. Zwracamy uwagę na, na kryzys.
A jak będzie z tym budżetem? Będzie po pierwsze w tym tygodniu na szczycie, a po drugie będzie znowu w Polsce awantura?
O pieniądze?
Trudno, trudno powiedzieć. Ambicją Donalda Tuska powinno być walka, walka o to, co pierwotnie proponowała Komisja. Komisja proponowała więcej niż Donald Tusk nam obiecał. Komisja Europejska proponowała, proponowała osiemset miliardów, osiemdziesiąt miliardów na Fundusz Spójności. No proszę przemnożyć to razy cztery, piętnaście. No to jest trzysta trzydzieści, trzysta...
Ale wszystkim utkwiły te trzysta, utkwiło trzysta miliardów.
Bo nie wszyscy wiedzieli, że już Marcinkiewicz nam tyle załatwił, bo przez sześćdziesiąt siedem i pół miliarda, a plus procent składany to jest, to jest dokładnie tyle.
I już się gubię.
Gubi się pani, ale...
<laughs> Nikt nie jest w stanie tego pojąć do końca.
No szkoda, szkoda. W każdym razie Donald Tusk powinien walczyć o więcej niż obiecał, bo obiecał za mało. Wylicytował w dół naszą, naszą pozycję.
Gazeta Wyborcza, cała strona, ogłoszenie organizacji W W F, Greenpeace też tutaj. Apelują między innymi do pana, europośle, los ryb i rybaków jest w twoich rękach. Głosuj za gruntowną, prośrodowiskową reformą wspólnej polityki rybołówstwa Unii Europejskiej. Jakieś głosowanie w tym tygodniu. Ma pan ochronić ryby, czyli prawdopodobnie nie pozwolić yy, zbyt dużo łowić.
Dobrze, ale tak, ale, ale to się łatwo mówi, los ryb i rybaków. Otóż bardzo często <laughs> los ry, ryb jest przeciwstawny do losu interesu rybaków, dlatego że zbyt daleko idące środowiskowe obostrzenia bardzo godzą w ekonomiczne interesy wielu branż w Polsce, chociażby branża budowlana.
Czyli odpowiada pan na ten apel nie.
Muszę się zapoznać. Zawalili mi całą skrzynkę w, w Brukseli, w Strasburgu. Dostałem chyba tysiąc maili. Nawet i napisałem, że kochani, nie szkodźcie sprawie, bo ja nie mogę normalnie pracować, bo żadnego maila nie mogę przeczytać. Zbadamy to na naszej delegacji Solidarnej Polski teraz w Strasburgu. Zaczyna się dzisiaj sesja tę sprawę i podejmiemy decyzję. Na pewno w interesie Polski. Najpierw rybaków, a później ryb. Przepraszam, że tak mówię, ale najpierw ludzie, a potem okoliczności.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.